Pirat z soli i goryczy W sieci świata się szamocze. Gwiazdy drżą księżniczce w oczach, W pustym zamku sowa krzyczy. On zza mórz przyzywa burze, by mu szlak kreśliły w toni. Ona wdycha z linii dłoni bukiet tęsknot i odurzeń. On zza mórz przyzywa burze. Z niewiadomych oddali płynie fala ku fali. Czy ją spotka, czy minie w ciemnych wirów gęstwinie? Sztorm go rzuca na wybrzeże, gdzie księżniczki stoi zamek. Ona mu otwiera bramę, pirat ją w ramiona bierze. Tętnią ściany i sklepienia, cieni szeptem i oddechem. Jego serce suchy wiecheć, lecz jej serce jest z płomienia. Tętnią ściany i sklepienia. Fala z falą się zderza, poszukując przymierza. Czy je znajdą splątane, czy rozprysną się w pianę? On ją trzyma, ona krzyczy, ona krzyczy, kielich strąca. Tak się miesza w nich bez końca trunek tęsknot i goryczy. Usypiają o poranku oślepieni swym olśnieniem, ścichły echa, zgasły cienie, milczy sowa w pustym zamku. Usypiają o poranku. Fala wtapia się w falę i zapada w oddale. Czy wśród burz i kipieli nic ich już nie rozdzieli? On odpływa odurzony zdobyć dla niej złote grody. Bierze w drogę tęsknot słodycz, jej czekanie smak ma słony. Czy on świat zdobędzie dla niej i księżniczka z nim odpłynie? Czy on wróci i zostanie, czy za widnokręgiem zginie? Czy on świat zdobędzie dla niej? Płyną fale przed siebie i znikają w oddali. Nie pytajcie się fali o to, czego nikt nie wie. Płyną fale przed siebie i znikają w oddali. Nie pytajcie się fali o to, czego nikt nie wie.
Tytułowa piosenka programu Dwie skały. Tak się złożyło, że mniej więcej od roku mieszkam w miejscowości nad Oceanem Indyjskim, miejscowości o tej właśnie nazwie, 50 km na północ od stolicy zachodniej Australii, Perth. I cóż, jest tam niewielki port rybacko-jachtowy, podupadająca przetwórnia krewetek, ślady po japońskim parku rozrywki, który zbankrutował przed 10 laty, kilkadziesiąt domków i właśnie dwie skały sterczące z oceanu opodal wybrzeża oraz tabliczka z brązu, która informuje, że na tych właśnie skałach przed z górą 300 laty rozbił się holenderski okręt handlowy, a rozbitkowie z tego statku wylądowawszy stwierdzili, że jest to miejsce absolutnie nie nadające się do życia. Mieszkańcy dwóch skał, do których się zaliczam, oczywiście mają zupełnie inne zdanie na ten temat. Jednym z dowodów jest ta piosenka. Dwie skały posłużyły mi za metaforę losu chyba nie tylko mojego.